Już siemanko, z tej strony Leon i Filip nagry...
Dzisiaj testujemy takie oto kurczaczki z Lidla. Nazywają się Fast God.
E, nowość jest przy...
Nowość jakaś. Jest też ostry sos.
Ostry sosik. Trzy papryczki chili.
Nie jest ostry.
Wygląd dobry.
Nie jest ostry.
No wiem, bo ja to znam sos i to nie jest ostre właśnie.
Widzowie, to nie jest ostre. A ty bo my nagrywamy. Ym.
Więc tak.
I
To są, mamy skrzydełka i, i nóżki.
to są tylko... No. Czekajcie, coś, coś chciałem powiedzieć.
No to ja już testuję. A wygląd dziesięć na dziesięć jest.
No, wygląda tak.
Filip zaczął od nóżek, a ja od skrzydełek. Mmm, kość.
Dobre, tylko gorące na razie.
O, to jest wszystko kierunku.
Mi się wydaje, że chyba to jest ostrzejsze niż ten sos.
Wiem. No. Ostrzejszy niż to wszystko. Ale chyba tu piszą
No, no, trochę ostre.
z sosem słodkie chili.
A słodkie.
Słodkie chili. Czyli nuggetsy są. Um, nie nuggetsy, tylko mięso jest ostre. Widzicie. Jak chcecie to jeść, to radzę przy piciem. Z piciem. Chciałam tak nie jadć, radzę ci nie.
To, by, to jest ostre. Dla Antka.
Ja, ja wytrzymuję widzowie do końca.
Leon.
Nawet jak to jest ostre.
Leon. Leon.
Hmm?
<clears throat> Nie, to. Ja tu widzowie gram. Na filmie. Trochę dziwne. A to jest skrzydełko. Ja będę chciał na, zaraz skrzydełko.
Ale nóżka.
Dobra, testuję z sosem.
Radzę ci nie.
Mmm, dobre. Dobre, chłopie.
Mm, mm, mm. Mhm. Widzowie, nie wiem, czy to możliwe, ale złamałem kość.
Nie jest nawet ostre, chłopie. Mm. Leon, poczekajcie, widzowie. Kupiłem to i cały czas jak to mam, to jeszcze muszę coś dokupić.
No.
<laughs> Tak.
No. A, a, a.
Sorry widzowie za to, no ale...
Ja tu wyciągam kość.
Jeszcze muszę.
Um, ale, no, to jest przepyszne, ku. Um, moja cena zajebista.
O.
Oto Leon. Ja pytam, jaka ocena? Zajebista! Już mam bilion.
Mm. To jest trzydzieści trzy. Mm. Mm.
Dobra, spróbuję skrzydełko. To jest skrzydełko? Czy to?
Jest, mm, to jest myszka. To jest, bierzesz, to jest skrzydełko.
Komoje.
Ja nawet trzech nie zjadłem chyba. To, może wtedy to jest moje.
I to.
No to ja mam każdy po trzy.
No wiem. Czekajcie, to wyjmie.
Polecam wam kupować.
Jeżeli ktoś je, to smacznego.
Um, co to ja chciałem powiedzieć? A. Kupujcie to. Kto nie lubi ostrego, ten nie, niech nie kupuje.
Yy, to kosztuje mm,
dziewięć złotych.
dziewięć siedemdziesiąt dziewięć, coś takiego chyba. Ale weźcie w razie czego dziesięć złotych w Lidlu.
Do Lidla zawsze bierze się dziesięć złotych na zakupki.
Ej, szczerze, gdybyśmy mieli robić dzień za dziesięć złotych, to nie wiem, czy to by...
To ja to kupię.
Ale nie wiem, czy to by wystarczyło.
Ja to kupię. <coughs> Och. Kurde. Ej, ja już jak połknąłem.
Nie! Dwa na śniadanie, dwa na obiad, dwa na kolację.
Aha. Hmm. Cztery, cztery. No, no. A no.
Szału nie robi ten sos, ale...
Ale bardzo dobry.
Mhm.
Mm. Mm. Za dużo zdążyłem.
Po jakimś czasie ten sos już taki ob obrzyd obrzyduje.
Mhm.
Pokażę wam, widzowie, jeszcze jak wyglądają. W takim pudełeczku są.
A w samym końcu.
Bo chyba, że wy macie inny Lidl. Na pewno w zamrażarkach, tak mogę powiedzieć.
Mhm.
Mm.
Tam. Mm. Mm. To dobre. Kup sobie ten, kup te.
Mm. <laughs> Sorry, widzowie.
No, no. No. Zajebiste.
To ty chyba zostawiłeś.
Mm, no ja.
Muszę się napić, bo ten sos, wiesz, tak trochę obrzyduje.
A ja kurde w ogóle się nie napiłem.
Nie, bo ten sos. Nie, że on jest ostry, tylko już taki trochę dziwny. Jestem ciekawy, z czego ten sos jest zrobiony.
Um, z papryczek na pewno.
No na pewno nie. No z papryczek też, tylko z czego jeszcze?
Nie wiem.
Mi bardziej smakuje skrzydełka. Znaczy to.
Mhm.
No to jest w sumie skrzydełka.
Dobra. Mm. Widzowie, Filip się myli, a jest starszy. No.
Bo ja nie lubię takich rzeczy. No chyba że są właśnie w panierce. Poza tym ja te, tego nie jem na co dzień.
Ty tego nigdy nie jadłeś. To jest nowość. Ale niestety Filip zdrapał naklejkę.
Tu też piszę nowość, widzowie, tutaj.
Brzydła.
Ny, o, wy, osić. Tu widzisz? <clears throat> Mi bardziej smakuje osobiście to, czyli skrzydełko chyba.
No, no, tyle. Ocena. Skrzydełka też dobra. Ale najgorzej... <laughs> Pokaż widzom. Tylko <laughs> jedną ugryzie już całe, cały ten, yy, całą kość.
Co ty się tak trzęsiesz?
Lubię. Ale kości są, są grube.
Tu jest jeden minus. Kości.
Mhm.
Ale tak, to ja oceniam dziewięć na dziesięć.
Mhm. Panierka jest najlepsza. To też to zauważyłem.
Wiem. Bo mm, mogą być też jakieś inne nuggetsy albo lepsze. Nie? Coś może być innego, lepszego. A to... Tutaj te skrzydełka by mogło być, znaczy te to, to, no, te nóżki. Skrzydełek mogło być więcej.
A ja już tylko... Nie można zjeść, kurwa. Kto wie, kto lubi, ten wie, dlaczego nie mogę tego zjeść. O kurwa, teraz najlepsza. Mm.
Co to jest? Nie, to nie jest kość.
To są tylko dwie kości.
Wiem, już wyjęłem. Leon, trzy, cztery, pięć.
Kurde, czego pecina. Muszę położyć sobie komputerki. Mm.
Gramy sobie, widzowie, w jakieś haker coś tam. Oj.
Krzywo jeszcze chłop to przestawił.
Dobra tam.
Na, um, na, na R... No, przy, a nie.
O.
Mhm. sto dwadzieścia milionów.
Mm.
Mm, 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 mm. Kurde, ale co ty to robi? To było z pudełka! A nie, z kuchni od razu.
O, z kuchni.
Kurde. Już mi utknęło pomiędzy zębami.
Perfekt, widzowie. Dobre. Sorry, widzowie. No co ty robisz?
Dobra. Mm, dobra. To bardzo.
Ja oceniam, tak jak mówiłem, dziewięć na dziesięć. Bo jest do czego się przyczepić. Do, ty, do tych skrzydełek, znaczy do, kurde, no, nóżek. I sosik mógł być lepszy. Inaczej po prostu lepiej smakować, nie? O to mi chodzi. Ale tak to jest dobry. Dobre, dobre. Jeszcze raz wam pokazuję pudełeczko takie o. Jak chcecie, to sobie kupcie. No chyba że ktoś nie lubi ostrego.
No.
Możecie sobie to kupić, możecie dać swojemu tacie, a sosik wziąć sobie.
No. No, jest trzy.
Nie.
Trochę.
Kłamię, że yy, o, z sosem słodkie chili.
Słodkie.
Mówiłem, ale yy, ten. Ten, kto nie, czy, nie czyta od razu, tak jak my, bo myśleliśmy, że ten sos będzie ostry. I ten, kto nie czyta od razu, to myśli, kurde, dwa sosy z chili, nie, to nie będę tego. Potem później sobie myśli, albo posmakuje palcem i takie, to nie jest ostre. Potem bierze sobie kurczaka i nagle, kurde, ten kurczak jest ostry. A ty, Leon, jak to oceniasz? Bo zawsze może być coś lepszego, dlatego ja oceniam.
Um, minus jest jeden, że są, są tutaj te y, kości.
Co dla mnie mógł sos być też lepszy.
Mm. Mm, jakby cena. Czyli dziewiątka.
Czyli tak jak ja.
No. Bo minus jeden, bo... To minus jeden, bo są tutaj te kości. To jest przepyszne.
Mi to nie smakowało, dlatego tego nie dojadłam. Ale za to skrzydełka.
Mm, perfekt.
Perfekto. Do skrzydełek jeden i jedna ta. Tylko wiesz, o co chodzi. O te kości.
Nie, perfekt. Od mamy dwanaście godzin.
Tylko kości te, nie? Kości, kości. No to słyszeliście Leona ocenkę. Wpadajcie po więcej na nasz kanał.
Jak będzie tutaj sto łapek w górę, to nagrywamy więcej takiego.
No, będziemy więcej nagrywać. I tak, i tak. No to
Ale z jedzenia oczywiście.
wpadajcie na nasz kanał i do zobaczenia. Sajo!